Hej, hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku The Elder Scrolls trzy Morrowind. I ostatnio zdobyliśmy sobie tą ciekawą, fajną, orkową zbroję i mam jeszcze dwadzieścia kilogramów miejsca w tym, w ekwipunku, tak więc mogę spokojnie jeszcze gdzieś iść. Chociaż i tak idę do Balmory, już w stronę Balmory przynajmniej, tak mi się wydaje, tak, tak. Żeby odstawić co tam mogę. I czemu nie pozwiedzać sobie czasem bagien? Jak to Gorzkie Wybrzeże, tak. Czemu nie pozwiedzać sobie Gorzkiego Wybrzeża? Tam jest jakaś wyspa i jakiś most. Okej, tam nic ciekawego raczej nie będzie. O, są znaki już, okej. W sumie można iść do tych znaków. I ładnie to wygląda. Goddammit, jakie to musiało jakieś wrażenie robić? Okej. W sumie teraz muszę znaleźć zna... What? Jest to może podpisane? Co to jest? Kaldera Balmora, czyli muszę w tamtą stronę iść. Ale what the fuck? Nigdy tego nie widziałem, przynajmniej się nie przypomina. Nigdy tutaj jeszcze nie byłem. What? Tak blisko Balmory? Byłem w takim, w takich budowlach, ale to na pewno nie tak blisko Balmory, to gdzieś za bramą chyba było. The fuck? Walnę sobie sejwika. Nie masz indeksu, to portale jakieś, co to jest indeks w ogóle? Butelka, butelka, jakieś gówna to są. W beczkach tylko ryż. Czy jak to się nazywa ogólnie? Chciałem dowiedzieć się. Solony, solny ryż, tak? Ale what the fuck? Gdzie ja w ogóle jestem? O to chodzi tutaj, nie wierzę. Okej, przejść tutaj. Jest jakiś zwój. Niestety nie mogę go przeczytać, tak więc, ale i tak sobie go wezmę. W sumie tutaj jest tylko jakieś gówno i jakieś gówno. Yy, o tegoż mogę. Okej, tu w sumie raczej... Co ja wziąłem? Okej, to w sumie też mogę wywalić już, więc nie potrzebuję tego. Ale what the fuck, gdzie ja w ogóle jestem? Coś tu stało. Okej, tu jest jeszcze jakaś większa twierdza, tak więc poczekam sobie do końca. I w sumie tutaj mogę wejść. Dobra, tu jest zwykły ork. Jaki? Okej, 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 jest dobrze. Mam w miarę mocną zbroję, tak więc jest okej. Gdzie jest moja tarcza? Mam ją. Do wyzdrowienia. Skorupa. Mhm, już dziś wykorzystałem, wykorzystałem, tak?
Okej. Wywalimy tutaj już na kawałek do wyzdrowienia. Pięknie, pięknie. Padli obaj. Masz coś ciekawego. Dobra, już widzę, co masz ciekawego. Fuck you, fuck you. Fuck you. Give me that. Oh shit, nie wierzę. Co to jest? Co wy tutaj macie? Ludzie święci. Orkowy młot. Ja już jestem ustawiony. Mam jeszcze moją barierę. Nie, już zepsuli całą barierę, tak więc nie mamy jak bardzo tam. To jest stalowe, krótkie ostrze, tak więc nic ciekawego. E, nie, na razie nigdzie nie chcę iść. Powybijam tylko tych. No dawaj, bania. Okej, w sumie też nic specjalnego tutaj nie masz, chyba. Tak, to tylko norskie. Tu was dwóch widzę. Jesteś ostrzała, o ile się nie mylę. God damn it! Dobra, nie jest ostrzała, walcie. Okej, tu walnę sejwika. I mam coś, żeby uleczyć się. Fuck you, bitch! Okej, padła. Ona sama. Stalowy młot. Okej, na ciebie trzeba uważać. Okej, pad, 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 jest dobrze. Co to jest? Kosztowna koszula. Wezmę sobie, a to? Dużo waży i się nie opłaca specjalnie. Mam mało miejsca w ogóle. Tak to wszystko bym powzi- wszystko by tam wziął. W sumie już mogę chyba spadać do Balmory tak naprawdę, ale nie wierzę. Co to w ogóle jest? Tak blisko Balmory? Nie, no nigdy bym nie spodziewał się. Okej, w pobliżu są jeszcze wrogowie, tak więc trzeba uważać. Zobaczymy, jak silni. Ale mam już młot orkowy, tak więc easy. Okej. Nie mam szans. Ale nie. Muszę tu wrócić. Ja tu muszę wrócić. Tak, quick save odczytaj. Ja już widziałem, jaką mieli tam broń. Shit. Uciekaj. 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 Okej, czekamy do wyzdrowienia. I wbijamy jeszcze raz. Oh shit, oh shit, oh shit, okej. Sparaliżowali mnie. To jest jakiś mroczny elf. Ech, shit. Jeszcze raz. Autosave'a, tak, walnę sobie jeszcze tego autosave'a. Ja muszę mieć ich broń.
Okej, jeden pad. <laughs> Świetnie. Sejwik? Okej. Nie jest specjalnie mocny, ale ma szklany sztylet. Na moim poziomie jest niemożliwy w ogóle. God damn it, dobra, padaj. Wysokopoziomowa postać jakaś. Okej, najpierw zaczniemy od tego słabszego. I za chwilę przejdziemy do najlepszego. Ja nie wierzę. Ile to kosztuje? Shit! Nie. O, jest jakiś klucz. Okej. W sumie już mogę wracać do Balmory. Nie wierzę, ale mi się pofarciło. Szklany sztylet. To kosztuje sześć tysięcy. Patrz ta. Nie, ja muszę sztylet sobie teraz wyrobić jakoś. Umiejętność sztyletu. Ale tu słabo strasznie mają ten poziom zarabiania, czy tam ogólnie uzbrojenia postaci. Ja jestem chyba na trzecim poziomie. I mam taką broń. Naprawdę. Wow. Okej, lecimy do Balmory. W sumie tak od piątego poziomu będę mógł iść chyba spytać się o nowe zadania, jeśli chodzi o główny wątek. To ja coś czuję, że do tego czasu będę miał już taką zbroję, takie bronie, wszystko będę miał na maksa. Okej, w sumie można wejść pod górę. Tum, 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 tum. Okej, dam tam w ogóle radę podejść? Nie, raczej nie. Tam są te takie gówna. Jak w ogóle jest ten yy, ładunek? Paraliż. Ja sobie muszę to zostawić, chociaż nie, przetestuję go i zobaczymy, jak on działa. Ciężko będzie trafić. Nie, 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 nie ma szans. Tym też specjalnie jakoś nie trafiam. Padaj. Szczur! Już nie. Jeszcze jeden. Co to jest? A, ten gówniarz.
Okej, padł. I w sumie można lecieć już. Jest noc. Nie ma żadnej pochodni? Tam znaczy nie, tam za cholerę nie podejdę pod tą górę. I tu się teraz zatrzymam, tak? Tak. Chyba że jakoś tędy, bokiem. Jakiś błąd może znajdę? No jest. Po prostu trzeba bokiem lekko iść. Jest, bal... To po drugiej stronie Balmory macie takie coś? Naprawdę ludzie? Nie wierzę w was. Okej, jestem właśnie w Balmorze, tak więc tutaj mogę zakończyć jeden z... Odejdź. Ja też mam mało czasu, możesz odejść. O, dziękuję. Jak ja wyglądam, okej. Tutaj mogę zakończyć ten odcinek. Do zobaczenia. Możecie zostawić suba, jeśli wam się podobało. Cześć.